Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Beton, to jest mój kolejny odcinek z serii e, Zagrajmy w The Cronos, e, Cronos The New Dawn. O Boże, się pogubiłem. E, musimy iść tutaj przez drabinkę, nie wiem, co jest dalej, ponieważ na tym miejscu skończyliśmy. Na save'ie mm, trochę tu pogrzebałem, posprzedawałem, natomiast y, za dużo nie kupiłem, ponieważ chcę kupić e, zwiększenie ekwipunku oraz chciałbym kupić jeszcze siłę ognia pistoletu, bo amunicja jest tu na wagę złota, jest tu jej absurdalnie mało. Czy tu będzie dalsza historia tego dziecka? Zbliż się do najbliższych, spędź święta z rodziną, wykorzystaj kwarantannę, by zbliżyć się do najbliższych. Silna rodzina to fundament socjalizmu. Okej. Choinka. Święta to były. Ogarnęliśmy też w ostatnim odcinku, że piąstką można napierdalać zamiast strzelać bezsensownie w skrzynkę i marnować. Ojeju, jeju. Ammunition. Energia. Która jest e, oczywiście walutą w grze, jakby co. Możecie zobaczyć ostatnie odcinki, żeby się dowiedzieć czegoś więcej, widzowie. Mam nadzieję, że może nie na tej serii, ale na serii Dying Light The Beast się wybije i będę dużo rozpromowanym Jupiterem. Natomiast my teraz musimy przesunąć szafkę, znając życie. Tak. Za szybko przeszedł, za szybko. Mogło tu coś na mnie czyhać, nie? Papierosy, cygara to są. W ogóle to są lata... Stare lata z tego, co już ogarnęliśmy wcześniej, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, coś w ten deseń chyba. Tak mi się wydaje nawet. Ech, znaczy ta lata teraz z postacią, którą przyjechałem, nie wiem, jakie są. Natomiast lata, kiedy wybuchła ta apokalipsa, są stare dosyć mocno. Nie są teraźniejsze, nie? Tu jest pokój dziecięcy. Tam może być trup dziecięcy. Chodźmy najpierw do kibla. Energia. Mhm. Czasem w skrzynkach nie ma i to mnie boli, że nie ma rzeczy w skrzynkach. Uuu, coś się dzieje chyba groźnego, bo dosyć... O, no właśnie.
Dive point in sight. The building is heavily affected by the anomaly.
No właśnie, to są jakieś anomalie, to nie jest jakiś zwykły wirus chyba. Hmm, cholera wie. Generalnie podoba mi się to, że jest mało cutscenek w tej grze. Dzieci nawet nie przychodzą już porozmawiać ze mną przez drzwi, wcześniej zostawiały mi jedzenie, ale nie mam im tego za złe. Mam tylko nadzieję, że same nie trafiły do kwarantanny. Oby tak nie było, może po prostu o mnie zapomniały, to chyba byłoby lepsze. Wiem, że to niemożliwe, ale bardzo mi się marzy, żeby wziąć je w ramiona. To jest matka, czy to jest jakaś babcia starsza, która była na kwarantannie i dzieci przynosiły jej żarcie? Może, nie wiem. Słychać potwory, to mnie boli. To nawet się skrypt zaczął, bo mi zlagowało grę. Przecież na tym komputerze nie powinno być. Będą oczywiście testy z komputerów starego i nowego, o ile mi się uda to zrobić, bo to jest czasochłonne bardzo.
That light. It must be the anomaly core.
Nie wiem, czy mam to strzelać, czy nie. Kurwa, no, zmarnowałem amunicję. Tak myślałem, że się nic nie stanie, nie? Tylko zmarnuję amunicję, a zjebałem, zjebałem, widzę trochę. Tędy mogę przejść? Nie mogę. O kurwa, i spadłem gdzieś w pizdu. Nie słyszę potwory. Mhm, dobra. Nie jest to zła broń. E, natomiast mam więcej amunicji w pistolecie. O kurwa. O kurwa, widzowie. Mamy przypał. Ten się najadł, ten się najadł. On się najadł. Kurwa, zjadł tamtego pelucha, nie? O Jezu, on za chwilę będzie ulepszony w chuj. Ej! Czemu nie strzelasz? Halo! Coś mnie zabiło drugiego, nie? Ja pierdzielę, dobra, widzowie. Przynajmniej e, może zdążymy zapobiec temu, żeby tamten zjadł tamtego, bo się zrobił mocny i chyba zjadł dwie, dwa ciała, nie jedno. E, gdzie tu trzeba było iść? Tędy. Tu spadliśmy. Okej, i tu się zaczęła robić afera.
Dobra, zepnijmy go może, co? Tak. Dla mojej rozwagi. Dobra. I tak zjadł coś, kurwa, jebaniutki. Nie mam ciała tu innego, nie? Kurwa, przecież... Ja pierdolę tą grę. Q, kurwa, mogłem kliknąć. No kurwa, przecież to jest... Ja się nawet bronić nie mogę w tej grze. Ta gra ma trudny gameplay.
Resources.
No kurwa, on jest mocny ten ziomo ziutek.
Let our work continue.
O kurwa.
Such is our calling.
Skąd ja przyszedłem? Ja chcę znaleźć miejsce, z którego przyszedłem tu, kurwa. Stąd przyszedłem, dobra. Yy... Strasznie mało amunicji, strasznie mało H P ków. A, strasznie mało wszystkiego generalnie.
Aczkolwiek nie przeszukałem tu wszystkiego, nie? Tu jest jakieś gówno. Nie wiem, może chodźmy. A co tu? A tutaj, co, co jest tu w ogóle? Bo tu mamy iść, rozumiem, dalej, okej. Ale tu coś jeszcze było. Bo tutaj były drzwi, nie? Czy tu nie było drzwi? Czy mi się wydawało? Aha. Czyli mi się wszystko wydawało w tej grze. Okej. Chodźmy, zobaczmy najpierw, co tu jest. Może to jest jakiś safe room? Nie wiem. Fajnie by było, nie mówię, że nie. Mhm, nadal apteczki nie mogę wytworzyć. E, tutaj mamy przedmiot do sprzedaży. Tu jest chyba safe room, o ile się nie mylę, tak? Nie, tu jest kurwa do healowania. Dobra, chociaż tyle. Ach! Tu jest wyjście. To wyjdziemy sobie stąd. Będę musiał oczywiście pociąć ten filmik, bo już się zaczął nudny robić, jakbym jakbym tyle ginął, a zawsze byliście ślepi. No tu są potwory pewnie, nie? No życie. Czy ja to mogę jakoś rozwalić? A strzelę w to, zobaczmy. Kurwa, chyba to tak nie działa. Znowu zmarnowałem amunicję. W ogóle w wcześniejszym, chyba gdzieś we wcześniejszym momencie również było takie coś, ale czym ja bym to mógł rozwalić? Chyba nie wiem. Chyba niczym, nie? Strzelbą nie chcę marnować amunicji, bo nie wiadomo, czy to zadziała, czy nie. Hmm. Niestety. Jakiś skrypt, znowu potworki. Oczywiście nie trafiłem za którymś razem. Energia, super. Ile mam amunicji do tego? Oj, trzy, to niezbyt fajnie. Są kanistry, pewnie też do wybuchania, nie? To jest życie. O kurwa, ile tu będzie potworków. Widzowie, to jest jakiś... To będzie walka, bo już widzę tutaj przedmioty takie, które można wykorzystać do walki. Mhm. Czy ja chcę iść tam? Kurde, no. Tu można więcej sobie przeszukać, nie? Niż... I chodźmy na razie tam, zobaczmy. O, tutaj coś mamy. Super, chemikalia. Yy, amunicja do pistoletu, czy coś do healowania? Średnio. Okej.
Skoro mam taką możliwość, to chodźmy zobaczyć, czy coś będzie ciekawego. Pewnie trzeba klucz, tak? Tu coś jest napisane? Nieczynna do odwołania. Sprawa ostatnich dostaw proszę. trzydzieści cztery, mieszkanie numer dwadzieścia dziewięć. trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć. Musimy znaleźć, tak? To są jakieś zadania w ogóle? Koty? Aha, bo my koty raz mieliśmy. Eee, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć. Okej. Dobrze, że mam apteczkę tą jedną. Kurde, z czym ja to mogę rozcinać, widzowie, no. Wojskowa służba porządkowa przypomina, miej oczy szeroko otwarte, na jeżeli nie zauważysz go, bo niższych, dobra. Mało to ważne w tym momencie, bo nie wiem jak... Um, jak mogę rozwalać te drzwi, nie? Te łańcuchy. Czy te łańcuchy mogę strzelbą rozwalać? Kurde, no. No nie wiem, nie wiem, czy ja chcę to próbować, no. No nie zadziałało, dobra. Hmm. Chodźmy tu. O kurwa. No Boże, zrobiłem ten. Healowanie niepotrzebnie. Nie mam amunicji, to boli też, nie? Dobra. Chodzę we stosownych miejscach, gdzie tylko tracę amunicję i nic nie, nic nie biorę pożytecznego z tego, nie? No, no profit, no profit, widzowie, nie? No Jezu.
Owce na rzeź. Okej. Ja nadal nie wiem, jak roz, rozwalać te drzwi, nie? Trochę lipka. Nadal nie wiem, jak rozpierdalać te drzwi, nie? O. Przeszedłem z tego, tak? O kurwa. Czy ja mogę tam wrócić jakoś? Bo tam jeszcze była lewa strona, której nie zwiedziłem i no chcę jednak to zrobić, nie? Mogę tu wskoczyć z powrotem? Kurwa mać. Widzowie, widzowie, coś tu jest nie tak. O! Good, good. Chcę tam wrócić, nie? Bo tam jeszcze nie byłem po tamtej stronie chyba. Chyba! No nie jestem pewien w sumie. Tu weszłem, nie? Tędy. A, tu chyba wchodziłem. O, to, to nie o to chodzi? Coś zablokowało drzwi. Hmm. Czy ja mogę tędy przejść tak na luzaczku? Kurwa, wygląda, jakbym mógł. No ale moja postać za bardzo nie chce. Kurde no, może tam wrócimy jeszcze, cholera wie. Idźmy do tego, bo tam było trzydzieści dziewięć chyba, dwadzieścia ileś tam. Już zapomniałem, jaki numer mieszkania, no ale trudno. Może mi się przypomni później. <clears throat> Bo gra mi sama powie. Podążaj. Metalowe odpady. A z tych odpadów to ja nic nie mogę zrobić jak na razie, nie? Mogę lepsze itemy jakoś wytwarzać chyba. Um, jest zamknięte, więc musimy sobie przesunąć to. Mhm. Agent żywot żołnierza, okej. Ja bym chciał jednak poszukać jakichś tych, nie, widzowie. Ech, <clears throat> co ja chciałem poszukać? E, kurde mać.
Przedmiotów. Kurwa, no. Zgubiłem wątek, nie, nie, nie wiem, co chciałem poszukać. Hmm. Może najpierw tędy sobie pójdziemy. Raport, przeszukałem, nic nie znalazłem. Brak śladu zgłoszonej staruszki. Nie wiem, za garażami. Jeden raport o tym, że ona nawiedza ten budynek, to nie ręczy za siebie. Może będzie, może spotkamy tu ducha. Hmm. Jest tu męka jakiejś w nawiedzonym budynku, nie? To jest pewnie z tamtych lat. To nie jest raport tego naszego poprzednika, nie? Chyba. No kurde, co ja... Jak ja mogę to otworzyć? Hmm. Ja nie wiem, czy ja dostanę jakiś przedmiot w końcu, czy o chuj tu chodzi? Może ja robię coś źle, kurwa. Hmm, za budynek nie znalazłem, brak się do zgłoszenia staruszki, proszę. Ale czekaj, to jest wejście, z którego weszłem, dobra. Zabłądziłem trochę. A. Chyba muszę stąd iść, tak? Nie wiem, może sprawdzę później na YouTube, jak otwierają te drzwi, albo jeżeli chcecie, to mi podpowiedzcie, jak te drzwi otwierać, te zamkniętymi łańcuchami, nie? E, mieszkańcy dzielnicy, nie opuszczajcie swoich domów, nie ewakuujcie się, chyba że otrzymacie takie polecenie, kwarantanna, albo czekajcie na dalsze instrukcje, zachowajcie spokój, zachowajcie bezpieczeństwo, zachowajcie siłę. Okej, wchodzimy. Przeszukaj budynek. Mapa budynku? Status mieszkanka.
Target resided in flat number forty-eight. Moving up.
Ha. Matecki, kwarantanna, Nowiński zmarły, wyznaczenie do regulacji, zaginiona, Woźniak. Hmm. Ciekawe, czy w wersji angielskiej są angielskie nazwiska, czy polskie dali też. Cisza nocna to nie tylko przywilej, ale obowiązek każdego mieszkańca budynku. Należy jej bezwzględnie przestrzegać. Oznacza to, że po godzinie dwudziestej drugiej zabrania się używania elektrycznych narzędzi lub słuchania muzyki czy czegokolwiek, co uważacie za muzykę. Tak, to do ciebie, Wiśniewski. Albo zaczniesz szanować swoich sąsiadów, albo poczujesz na własnej skórze mój gniew. Wasz dozorca Gienek Lis. A po co my w ogóle szukamy Wiśniewskiego? Aha, czyli Wiśniewski to zrobił tu jakiś burdel, tak? Na, na, na Resonach. To i przez jego świat upadł. Kurwa, no jak to zrobić, żeby...
I have located an elevator.
No tak, ale jak to otworzyć?
It is locked.
Hmm. Może teraz się dowiemy. Może tu gdzieś coś będzie, kurwa. Co to jest? To jest do miotacza, nie mam, dobra. To jest rdzeń. Tu co jest? Tu nic nie ma. Tu jest safe, to, to mnie nie interesuje na razie safe. Okej. Mnie interesuje sprzedaż. Ulepsz. Hmm, dobra. Zróbmy sobie amunicję do pistoletu. Bo tutaj miałem chemikalia do podniesienia. Co ja mam w ogóle w ekwipunku, co mi zajmuje ekwipunek? Naboje do strzelby, amunicję do pistoletu. No nic, kurwa, wszystko jest potrzebne. Ja pierdolę, mogłem sobie kupić, mogłem sobie zwiększyć ten. Eee... Kombinezon. Ile mi jest stać? To są rdzenie potrzebne, tak? Czy co to jest potrzebne? Dodajcie mi kilka tych rdzeni, co? Jak to otworzyć? <laughs> Kurwa, te drzwi. Dwa rdzenie są potrzebne. Dobra, ja muszę ten rdzeń odłożyć. Um, Okej. Okay. Rdzeń odłożony. Musimy jakoś ogarnąć, jak otwierać te drzwi. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć, pompa z Bogiem.